Dzisiaj zmieniamy wkłucie z Cikusiem i Słodziakiem. No, co potrzebujemy do wkłucia?
Stempelek.
Stempelek, mamy stempelek. Super. Co jeszcze?
Plaster, tucie, zbrojnice,
Insulinę, coś do odkażenia, tak?
no. A waciki.
Waciki i od razu odklejemy stare wkłucie.
Tucie.
Dobra, to co pierwsze robimy?
Hamujemy pompę.
Wyjmujemy pompę. Brawo. Proszę. No, co robimy na tej pompie? Co robimy? Zatrzymujemy pompę. Tak?
To takie proste.
Brawo. Mama cię teraz odepnie.
Lód.
Już, zaraz glutem się zajmiemy. Proszę, co dalej robimy? Nie.
Hamujemy.
Proszę. Nie, najpierw wyjmujemy zbiorniczek. Zbiorniczek przekręcamy. Dasz radę sama? Mama pomoże. O, ale się przyssał dzisiaj tym razem. Ale wyjmij zbiorniczek. Jak robi się ciepło, to wymieniamy za każdym razem zbiorniczek, tak? I tu, zobacz. Przewijamy. No, przewijaj. Super. Brawo. Powiem tylko tyle, że nasz słodziak ma 4,5 roku.
Chyba 5 lat.
Już niedługo 5 lat.
Teraz papier.
Teraz odkładamy pompę i przelewamy insulinę. Tak? Poproszę rączki teraz. Będziesz mi pomagać? Super.
Ale kiciuś.
Kiciuś zaraz ten. Odkazimy dobrze rączki, mimo że wcześniej umyłyśmy. Tak? A.
A tak można ruszyć.
No, się wysuszą. Otwieramy zbiorniczek.
I tak mi też trzeba powitać.
Nie, Kiciusiowi nie. I co teraz jest po przewinięciu?
Tak. O, tu też.
Tylko nie Kiciuś, tylko...
<laughs>
A oto test, tak. To nie. Usiądź ładnie, poczekaj.
To kiciuś.
Ja tu w międzyczasie zbiorniczek, główkę. Tu zawsze mamy powietrze. Ja zamiast na początku zawsze tłok do góry.
No właśnie. A to mi by popsita.
Poczekaj.
A to cieciusiowi.
Końcówkę insuliny.
A to cieciusiowi.
Kiciuś nie będzie robił wkłucia.
Będzie.
Nie.
A co cieciuś ma robić?
Kiciuś będzie twoim przytulasem, jak będziemy stempelkować cię.
My też chyba zrobić tucio?
Mhm.
Cieciusia.
Kiciusiowi? A Kiciuś też ma cukrzycę?
<laughs>
Od kiedy?
Od dzisiaj.
Od dzisiaj. Mhm. Rozumiem. Pozbywamy się
Baterii?
powietrza, tak?
Baterii też.
Nie mamy.
Też baterii.
Ja zawsze przekręcam ze 3 razy, patrząc, czy na pewno, na pewno tam nic nie ma.
A cieciuś może? No właśnie.
I co dalej robimy?
I tak. To cieciuś tyle.
Proszę, co dalej robimy? Emil. No? Nie.
Składamy.
Ty, nie Kiciuś, proszę. Wkładamy.
No co, cieciuś jest to.
Emil.
Cieciuś mi powie to.
Mhm. Sama wkładasz, czy mama? No, to zapnij. Tylko dwoma rączkami mi się.
A citet?
Mhm.
Citet?
Czeka. Tutaj. Mhm. Patrz. Mhm. Trochę jest problem jeszcze z dopchnięciem, dlatego tutaj pomoc kogoś starszego jest potrzebna. Pamiętasz, ile wypełniamy dren?
10 gram.
10 jednostek przy wkłuciu 2,0 długości 60 cm. I jedź. Teraz poproszę rączkę. W międzyczasie, jak mi się wypełnia dren, odkażam rączkę.
A cieciuś też musi pytamy.
Dodatkowo nasz słodziaczek zaczął się uczulać na wkłucia, dokładnie na igłę <clears throat> metalową. Tego zaczęliśmy stosować podklejenia, co rozwiązuje nam to problem.
Mogę? Ja się podklei. Ja się podklei.
Ale teraz musimy odkazić rączkę. Widzisz, już idzie nam.
A będę mogła odkleić
Będziesz mogła odkleić. Chodź.
i przykleić.
Mhm.
He?
Z tej strony.
A robisz to cię?
Tak. Tylko tu rączkę pokaż, dobra?
Sama stempelcie?
Nie, no z stempelkiem to chyba jeszcze nie dasz rady.
No.
Co?
Ale też cieciusie popsitałoś.
Na razie ciebie psikam, wiesz?
Też cieciusie podpsitałoś.
No, poczekaj, bo tu rączki nie widać twojej, wiesz?
Dobrze, musi nam dobrze rączka wyschnąć, żeby się wszystko super poprzyklejało.
A chłosy mogą?
W międzyczasie sprawdzam, czy mam kropelkę insuliny na końcu i ta kropelka tu jest, więc drenik jest drożny.
A chłosy mogą być? A chłosy?
Chodź. Słoneczko tutaj do mamy. Tu rączkę. Już. Proszę, możesz odkleić.
Przykleić.
Nie, mama przyklei.
Nie.
Nie z tej strony. O, o. Proszę. Trochę Ci pomogę na początku, dobrze? Emciuś to wkucia. Plaster jest stosunkowo wygodny. Emisiu, mama.
Nie, mama.
Tu, proszę, już możesz do stempelka wkładać. Nie, nie, nie.
Mami.
Ze mną, proszę. Tu, tu, tu.
Nie, sama.
Dzisiaj... Poczekaj, bo nie widać twojej rączki. Emisiu, nie widać rączki. Weź rączkę, weź tą rączkę, bo... No i...
To przez ciebie.
Krabie.
To przez ciebie.
U, przeze mnie. Dobra. No, mocno. Ja się staram od najmłodszych lat angażować zainteresowaną. Jak widać, z różnym skutkiem.
A ci coś może potarać coś?
Z różnym skutkiem.
Wiem. Ja się siedzę. Mama mi robi sztukę.
Wkucie włożone.
Przecież powiedział, że jemy.
Przykładamy. No, przytul. No, masz.
Co tu nawet? Ale jeszcze jeden!
No, kiciusia.
Ale jeszcze jeden!
Dzisiaj kiciuś jest. Dobrze, daj rączkę. Poproszę.
Tata!
O, jest.
Tata!
Zobacz, jeszcze mamy pingwinka.
Jeszcze!
Taki jeszcze pingwinek oto będzie nam pomagał, tak? Tu. Tego plasterka to praktycznie nie widać. Nie widzę. Nie widzę, proszę pani. Zawsze jeszcze doklejamy plasterek.
A pingwiny też może?
Pingwinek, no jest za mały troszkę, tak?
Wtedy to widać.
Gdzie widać?
Widać?
No pingwinka widać, tak.
A ciusia?
W kuciach 2.0 jest o tyle dobrze, że nie musimy wypełniać kaniuli, tak?
A ciusia?
Czyli co robimy?
No,
Już gotowe, zmieniłyśmy. Co robimy? Proszę, pokaż tutaj. Co robimy? Włączamy.
Samy.
Tak.
To. No. Jeszcze.
No, jak się włącza pompę?
Kwadracik.
Kluczyk.
Nie, kluczyk to ustawienie. Kwadracik. Przecież wiesz, jak włączyć pompę.
No ale zapomniałam.
I wszystko w porządku?
Nie.
W porządku.
Nie.
Mamy pompę włączoną, zaraz się nam połączy z naszym algorytmem.
Zamilujecie. Bum, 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 bum. Będzie mówić. Bum, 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 bum.
Zostało nam jeszcze podłączyć pompę do naszego słodziaka.
Paniule. Taniule.
Kto?
Taniule podłożyć.
Czyli wkłucie podłączyć. Ale poczekaj, bo nie mogę do saszetki włożyć.
Może co robił. Spadamy.
Tak?
Pomasi, pomasi.
Poproszę tutaj rączkę. Rączkę.
A to nie.
Ja osobiście nie robię żadnych specjalnych dziurek w koszulkach. Korzystam z tego, co mam, czyli z rękawka. I tak oto mamy tutaj piękne, nowe wkucie. Robione z pingwinkiem i kiciusiem. Pa!